Cześć, witam serdecznie, dzisiaj mówimy kolejnego questa. Jest to quest z wyzwań Deadpoola i musimy odwiedzić różne mosty. Na wstępie zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, żeby kanał się rozwijał. Jeśli wam ten filmik pomoże, to pamiętajcie, żeby dać znać w komentarzach, bądź jeśli macie jakieś pytania, a jeśli chcecie wesprzeć mój kanał, możecie użyć kodu SAYKAMSTAR przy zakupach w sklepie. Zrobimy tak, najpierw pokażę wam mosty, które tutaj będziemy sobie lecąc widzieć, a potem przejdziemy do minimapy i jeszcze raz pokażę wszystkie mosty na minimapie, żebyście mieli po prostu łatwiej. Zaczniemy sobie od Pleasant Parku, czyli przyjemny park, od tego miejsca. Pierwszy most znajdziemy tutaj, jest to niebieski most i jest właśnie on obok Pleasant Parku. Kolejny most mamy również obok Pleasant Parku, czyli w tym miejscu i tu mamy most czerwony. Tutaj mamy właśnie dwa mosty. Trzeci most znajduje się w tym miejscu i jest to most fioletowy przy siorbanych szuwarach. Także jak widzicie, tutaj mamy trzy mosty. Czwarty most znajdziemy tutaj żółty, taki bardzo ładnie się rzuca w oczy, proszę. I jest to to miejsce, o tutaj, czyli koło gasnących gajów. No i ostatni most, czyli piąty, znajdziemy w tym miejscu, czyli po prostu most zielony, który znajduje się koło farm. I teraz po prostu pokażę wam jeszcze raz wszystkie na mapie, dlatego że po prostu jeśli ktoś nie, nie, nie zna zbytnio mapy czy coś, no to pewnie będzie taka forma troszkę lepsza. Dobra, tutaj mamy ten niebieski most, o, to jest to miejsce, proszę, koło przyjemnego parku, pokazuję z góry, dokładnie tutaj. Kolejny czerwony most znajduje się tutaj, o, jest to ten most. Kolejny mościk znajdziemy koło siorbanych, czyli w tym miejscu, jest to ten most, proszę. Kolejny most znajdziemy, czyli żółty, koło gasnących, czyli w tym miejscu. Tutaj, gdzie właśnie macie marka, tu macie te mosty. O, dokładnie to jest ten mościk. No i ostatni mościk, czyli ten zielony, znajduje się tutaj. Także jak widzicie, jest to pięć mostów. Myślę, że pokazałem ładnie i myślę, że każdy bez problemu zrobi. Nie chodziłem po tych mostach, bo nie ma to sensu, żebym pokazywał, e, jak idę na każdy most i przedłużał ten filmik. Wydaje mi się, że taka forma jest lepsza, szybsza i szybciej po prostu zrobicie, no bo zajęło mi to dwie minuty, także spokojnie po prostu sobie polecicie na każdy mościk, który pokazałem i mam nadzieję, że zrobicie. Także ja wam dziękuję bardzo za uwagę, ja już nie przedłużam, pamiętajcie o subskrypcji, jeśli wam pomogłem. No i to było na tyle, dzięki, trzymajcie się do następnego, yo!